Przede wszystkim serdecznie zapraszamy wszystkich odwiedzających nasz jarmark. Jest on po raz pierwszy, ale mamy nadzieję, że będzie się odbywał cyklicznie co roku. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Będą poczęstunki, kawa, herbata, będzie na ciepło żurek, dla dzieci frytki, będzie kiermasz książek, będzie można kupić sobie piękną sukienkę na święta, jeśli chodzi o kobiety. Dla mężczyzn będzie przygotowana natomiast super atrakcja. Atrakcja, myślę, niespodzianka totalna. Spodziewamy się dwóch osób. Są to mężczyźni i myślę, że każdy dorosły mężczyzna, a także każdy młodzieniaszek będzie bardzo zachwycony, ponieważ to światowej klasy bokserzy. Wpadną tutaj do nas z pogadanką, rozdadzą gratisy, autografy, będzie można sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, porozmawiać. Myślę, że jest to potrzebne dlatego, że remontujemy plac zabaw. Plac zabaw został bardzo zdewastowany przez leśne stwory, które nawiedziły pewnego wieczora właśnie ten plac i w ognisku spaliły na przykład dach z domku, poniszczyły zjeżdżalnię, powyrywali ławki, zniszczyli piaskownicę. A teraz na przykład był ten pomysł po to, żeby odbudować ten plac zabaw. I stąd pomysł jarmarku, wszelkich atrakcji, które tutaj są, żeby zebrać fundusze na odbudowę tego placu.